Halo, dzień dobry wam wszystkim, z tej strony Łukasz i witam was na moim kanale i witam was w grze Spider-Man dwa. Dokładnie, moi drodzy, dawno pajączka nie było, a z tego co widziałem, bardzo podobały wam się filmy ze Spider-Mana, także lecimy dzisiaj dalej, ciśniemy. Gramy, moi drodzy, jako Miles, widzimy tutaj piękną panoramę Nowego Jorku. E, dzisiaj wybierzemy się na misję poboczną, grając jako Miles Morales i udamy się na targi studenckie. Także nie przedłużając, ja cisnę dalej. Jeżeli wam się film podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, koniecznie z dzwoneczkiem i zostawić jakiś ciekawy komentarz po sobie, a ja wychodzę z trybu fotograficznego. Jak widzicie, jesteśmy już prawie na miejscu. <clears throat> Dobra, lecimy. Jestem już prawie na miejscu.
Wiem, że zostawiłem plecak gdzieś tutaj.
Plecak masz. Dobra, okej. <clears throat> Dobra, przebierzmy się i lećmy na te targi studenckie. Zobaczymy, z czym będziemy mieli tutaj do czynienia. Czy spotkamy naszych starych znajomych, czy też nie. Już mówię z góry, przepraszam, że e, ostatnie odcinki są bez kamerki, ale tak jak wspominałem we wcześniejszych filmach, jestem przeziębiony i nie wyglądam najlepiej. E, mój głos już troszkę dochodzi do, do formy, ale nie jest jeszcze idealnie, także następne filmy również będą się pojawiały bez kamerki póki co, ale myślę, że mi możecie to wybaczyć.
Hej, Miles, jak leci? Hej, dobrze cię widzieć. Rety, nie wierzę, że pan Atlas będzie tu u nas w B V. Jeżeli spodoba mu się moje brzmienie, może nawet dostanę stypendium.
Dobra, lecimy. Jesteśmy tutaj w jakimś chyba kampusie. Czy możemy tutaj z kimś porozmawiać, czy też nie? Chyba, o, tutaj mamy jakąś ikonkę. Dzień dobry, panie kolego, kim ty jesteś?
Miles, dobrze, że jesteś.
Pan Sinclair, tak?
O, witam, panie Sinclair.
O, uwielbiam obserwować innowacyjność w akcji. O, a słyszałeś o klubie chemicznym? Zostali sami, bo pani Ferguson przygotowuje pokaz nowego drona. Ma mało czasu. Będzie na głównej scenie.
Ojs. Dobra, spoko.
O tak, muszę to zobaczyć.
Baw się dobrze!
Dziękuję. Do zobaczenia!
Nie wiem, czy jest jakieś osiągnięcie ukryte, jeżeli chodzi o rozmowę z N P
Hej, Miles, tutaj!
Hej, przecież to Morales, mistrz muzyki.
C-tami, nie?
Jak tam, Dalisaj?
Przyszedłeś do tego gościa z uczelni, pana Atlasa?
Jakie imię? Dalisai?
No, jasne.
Powinien niedługo tu być.
Fajny punkt astronomiczny.
Dzięki, koniecznie wpadnij później. Przygotowałam model trzy D Saturna, ale słuchaj. To ciasto! Zostawię ci kawałek.
Ojeju, chcesz mnie przekupić kawałkiem tortu?
Hmm, dzięki.
No, ciekawa propozycja, nie powiem, ale nie wiem, czy skorzystam. Jeszcze tutaj mamy coś e, do rozmowy. Chyba tutaj mamy jeszcze coś. E, tak, dokładnie tu. A, a wy co tutaj macie? Jakieś medyczne rzeczy, jakieś ulotki? O co chodzi?
Nowe techniki rozrodu są na horyzoncie.
Dzień dobry. O kurde, nie, wiedziałem, gdzie podejść.
Zajrzyj do ulotki.
Mamy informację o metodach antykoncepcji.
<clears throat> Przepraszam, moje gardło.
Skonsultuj się z rodzicami i lekarzem pierwszego kontaktu.
Pomogą ci znaleźć najlepsze rozwiązanie.
Tak, są za darmo. Pamiętaj o zabezpieczeniu.
Eee, dobrze, okej. Będę o tym pamiętał, nie ma problemu. Ogólnie popieram takie akcje wśród młodzieży i wśród młodych dorosłych, że tak powiem, że to tak nazwę, ponieważ to, że tak powiem, uczula świadomość młodych ludzi na zagrożenia właśnie związane z, ze współżyciem, nie? Nie wiem, co wy myślicie na ten temat, ale takie jest moje zdanie, a my mamy cutscenkę.
Hej. O, dotarłeś.
Pooglądajmy i posłuchajmy, o co chodzi. Na czym będą polegały te targi studenckie.
Chcę z nim pogadać o tym programie fizyki komputerowej.
Dostaliśmy pani zgłoszenie o zaginionej osobie. Co się stało?
O, ktoś, ktoś zginął, tak? Nie wróciła, czyli to jest ona, tak? Czyżby to była pani Ferguson, o której wspominali wcześniej, która miała tam coś tam mówić, robić?
Słyszałem dwa słowa, zaginiona i osoba, więc pewnie tak. Śmiało.
Ale musimy się dowiedzieć, kto dokładnie zaginął i trzeba ją uratować, będąc jako Spider-Man, nie?
Zajmiemy ci miejsce.
Tak przynajmniej podejrzewam. No dobra, musimy się chyba skradanko, strzelanko, nie? Tędy chyba nie wejdę.
Muszę dogonić dyrektorkę. Może czegoś się dowiem.
To naokoło. Tak, dokładnie. Tak jak mówiłem.
Czy ma pani powiadomienia leży?
Przeciśnij się. Dobra, cyk.
Odblokowany? Przychodziły jakieś wiadomości albo połączenia?
A tu cyk, cyk.
Jedziemy.
Tylko powiadomienia z opaski sportowej.
Posłuchajmy.
Liczy jej kroki.
Czyli miała G P S-a w opasce sportowej.
Gdziekolwiek. Uczniowie uwielbiają panią Ferguson.
Łatwo będzie ją namierzyć. Tak, pani Ferguson, tak jak mówiłem.
Oby była cała. Proszę ją znaleźć.
Postaramy się.
To robota dla Spidermana!
Pani Ferguson zniknęła? O nie. Nadal ma przy sobie opaskę sportową. Może mógłbym namierzyć jej sygnał?
No brawo, geniuszu Miles. Mamy Spidermana i lecimy uratować naszą panią nauczycielkę.
No dobra.
Nie wiem, kim ona jest dla nas, ale musi być bardzo szanowana i mieć wysoki autorytet, nie?
Zobaczmy, gdzie jest ta opaska. Ostatnia lokalizacja... Dawson Harbor.
No dobrze, no to lecimy do jakiegoś portu, tak? Dobra, daleko to jest czy nie? Gdzieś pewnie chyba tam, nie? Eee, sygnały komórkowe. O, dobra, tam widzę jakiś ten.
Rozmowa z Hayley Cooper z zamianą tekstu na mowę. Miles, pan Atlas już jest.
I sieć skrzydła.
Kiedy będziesz?
Pan Atlas?
Najpierw znajdę panią Ferguson! Niedługo tam będę!
Właśnie rozdaję podania o stypendium.
Eee, weźmiesz też dla mnie?
A, bo on tam e, chciał...
Zrobię coś lepszego. Wysłałam ci link.
O, dzięki.
Powodzenia i pośpiesz się.
Okej. Czyli przez ratowanie świata
Załatwmy to po cichu.
mignie nam okazja dostania się na e, wymarzony ten, nie?
Siema, Miles. Co tam, Ganki? Coś pilnego?
O tak, jest ze mną pan Atlas. Powiedziałem mu, że nie przyszedłeś na targi, bo kolidują z twoim y, wolontariatem, więc chcę porozmawiać przez telefon.
Lecimy tu.
Masz chwilę?
Dzięki, Ganki, ale to raczej nie jest najlepsza pora.
Mam go na linii, panie Atlas. Wiem, że śpieszy się pan na samolot.
Ganki!
Cześć, Miles?
E, tak. Dzień dobry.
Szepczesz. Dzwonię nie w porę?
E, nie. Wszystko w porządku. Damy radę.
Świetnie. Podobno jesteś zainteresowany technologią muzyczną. No, to opowiedz mi o sobie. Jakie masz hobby?
Hobby? E, zajmowałem się produkcją muzyki, ale ostatnio trudno mi znaleźć czas.
Ganki puścił mi twoje kompozycje. Są niezłe. Zwłaszcza utwór Rozbujany. Co cię zainspirowało?
E, już mówię. Któregoś dnia tak się bujałem i rozmyślałem. No i tak jakoś samo wyszło.
Ciekawe. A powiedz mi, co jest dla ciebie ważne w życiu?
Pomaganie ludziom w potrzebie, odpowiedzialność, uczciwość, bycie oparciem dla innych.
Bardzo ciekawe. I na koniec. Dlaczego powinniśmy cię przyjąć do naszej szkoły?
Bo się nie poddaję. No i staram się postępować właściwie. Nie zawiodę was.
Fascynujące. Dobrze, Miles. Dziękuję za rozmowę. To już będzie wszystko.
Dziękuję. E, podać panu e-mail na wszelki wypadek, czy... To mogło pójść lepiej. Może zdążę jeszcze wrócić do szkoły i pogadać z panem Atlasem. I wszystko wyjaśnić.
Dobra, zagrożenie. Nie chciałem przerywać im tutaj w tej rozmowie, ale, ale okej, e, udało mi się. E, on był poza widokiem. Dobra, cyk, sprzątnijmy go. Jeszcze jedna osoba została. E, staram się robić to po cichu, ale jest jeszcze tutaj jeden, tylko gdzie on, kurka wodna, jest? Dwóch jest. E, <clears throat> ja ich nie widzę, nie? Aha, tutaj jest, tutaj siedzi. Dobra, okej. Ja go widzę już tutaj. Dobra, e, kamuflaż, to jest fajna umiejętność Milesa. Dobra, cyk, po cichu jeszcze jedna osoba została do załatwienia, tylko gdzie ona jest?
No dobra, skoro mamy ich już z głowy, zobaczmy, dokąd prowadzi ten sygnał.
Tutaj? Nie, to wszyscy już, tak? Dobra. E, sygnał gdzieś tutaj jest, tak? Czyli tutaj muszę jakoś wejść. E, pewnie górą, nie? Dobra, to lecimy górą. Cyk. No idź.
Tam jest. Ta szyba wygląda...
Dobra, przebij się przez dach. Cyk, dzień dobry, wbijamy.
Już dobrze. Jest pani cała?
Nic mi nie jest. Ale co to są za ludzie? Skąd wiedzą, że pracuję dla Ren?
Jest i nasza pani Ferguson.
Lepiej pomyślmy o tym, jak się stąd wydostaniemy.
Podejrzewam, że na tym się nie skończy i pewnie będziemy musieli się zmierzyć z tymi oprychami, ale to za chwileczkę.
Proszę się schować.
Zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Załatwię to.
Będzie strzelanko, siecie, łapanko, e, umiejętności, bla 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 i cyk, łańcuch błyskawic, i jadowita rozwałka, i cyk, i pajęcza nić, czy jak to tam się kurczę zwie, nie wiem, e, jak to jest. Dobra, muszę uważać na tutaj te, e, te ich ataki, bo po prostu mogę skończyć marnie, nie? Jeszcze mam jedno, dobra, cyk. Wszyscy? Nie, jeszcze nie wszyscy. E, przyleciało wsparcie, moi drodzy. Wy jeszcze żyjecie? Serio? Myślałem, że was załatwiłem już, ale okej. E... O Jezus Maria.
Wasza akcja to zwykłe porwanie.
Tego mogę tylko i wyłącznie paradą.
Jak niby miałem to zignorować?
Kurde, no wiedziałem, że mnie za... Je. Za bardzo się skupiłem na swoich umiejętnościach, ale to nic, ale to nic, e, bo gram na maksymalnym chyba levelu.
Wasza akcja to zwykłe porwanie. Jak niby miałem to zignorować? Na pająka!
Tego muszę tylko i wyłącznie paradą załatwiać, bo on jest... Dobra, poszedł, okej, dobra, gościa mamy grubego z głowy.
To musi boleć!
Cyk. Dobra, weźmy to, spróbujmy. Cyk. I teraz. Dobra. Tyłem, jeszcze raz tyłem. Dobra, muszę tak zrobić. Ja nie mogę zapominać o tym, że ja mam po prostu umiejętności, nie? Że ja mogę po prostu z nich korzystać, jak one mi się odnowią, nie?
Niewiarygodne. Pokonałeś ich całkiem sam?
No oczywiście, jestem zajebisty, nie?
Taka już moja praca. Gotowa?
Dobra, bierzemy laskę i wracamy do naszej szkoły.
Czy ty zamierzasz wziąć mnie na ręce?
Jasne, już to kiedyś robiłem.
Mimo wszystko proszę o zapewnienie, że jeśli na ciebie zwymiotuję, to mnie nie pozwiesz.
Dobrze, zapewniam panią. Tylko niech mnie pani uprzedzi.
To nie umiem się bujać, nie? Czasami to jest tak e, słabo intuicyjne, że po prostu aż, e, aż nie mogę. No nie, no nie chciałem spać, no klikam te R dwa, żeby się bujać i to po prostu wcale nie wychodzi tak, jak e, po prostu ma wychodzić, nie?
Dobra, jesteśmy. Pani Ferguson uratowana, wszyscy zadowoleni, ale my nie jesteśmy zadowoleni, tylko i wyłącznie.
Dzięki Spider-Manowi nasza ukochana nauczycielka, pani Ferguson, wróciła do nas cała i zdrowa.
Joj, jak milutko.
W dowód wdzięczności mam zaszczyt ogłosić Spidermana oficjalnym bohaterem Brooklyn Visions.
Dziękuję, dziękuję, to ja.
Jesteś tu zawsze mile widziany, Spidermanie.
Dzięki.
A teraz na dziedziniec czeka nas demonstracja i pokaz robotów.
Jestem wspaniały. Niesamowity. Tak, tylko... <laughs> Przepraszam. Moje gardło. Się zakrztusiłem. Jak poszła rozmowa? Jakoś. Jakoś to nie najgorzej.
Mało czasu.
Nie zadręczaj się, masz czas wszystko ogarnąć.
Cześć, Miles. Doceniam twoją determinację, ale wiem, że byłeś zajęty czymś innym.
Hmm.
Pan Sinclair bardzo mi cię zachwalał, dyrektor Evans też.
Czyżbyś wiedział, kim jestem?
Więc zróbmy to porządnie. Spotkajmy się na kampusie. Osobiście.
Hmm, dostaliśmy drugą szansę, także jeszcze nie wszystko jest spierdolone, że tak powiem. Dobrze. Misja zakończona sukcesem, moi drodzy. Pani Ferguson uratowana.
W łapce jest kilka zgłoszeń z kampusu B V. Pomyślałem, że do ciebie zadzwonię.
Okej, dobra. Mamy jeszcze trochę czasu, także e, możemy się tym zająć. E, tutaj mamy jakieś zgłoszenie. E, z tego, tego, tutaj. Czekajcie, gdzie to jest?
Sam nie dam rady.
E, ma, ba, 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 ba.
Dlaczego po prostu nie zaprosiłem go na obiad czy coś?
O, tutaj stoi. Dobra, okej, okej, dobra, chodź tu. Dzień dobry. Co ty masz za zagwozdkę, panie kolego? Pogadajmy z typem.
Chyba przyda ci się pajęcza pomoc.
Siema.
Tak, wszystko już zaplanowałem. Wskazówki, ekrany, grafiki, ludzi. Wszystko musi być idealnie.
Wo, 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 spoko, jasne.
Okej.
Możesz mówić trochę wolniej? Co się stało?
Okej. Chcę zaprosić kogoś na bal, ale to ktoś wyjątkowy.
Mm, randeczka. Mm.
Kwiaty ani czekoladki by nie wystarczyły. Mam ekrany i chcę na nich wyświetlić wiadomość, ale z generatora nici.
Standardowo. Romantycznie.
Gość, który mi go wypożyczył, nie odbiera.
Hmm, kreatywnie.
Dałem się wrobić.
Peszek.
Chyba dam radę.
Spokojnie, damy radę.
Dzięki!
Jestem pająkiem, bohaterem, kierownikiem.
Wziąłem generator z wypożyczalni Reynoldsa. Wyślę ci adres.
Dobra.
Zobaczymy, co damy radę tutaj podziałać. Zajrzyj do sprzedawcy generatorów. A gdzie on jest? Tu, dobra. To lecimy, dobra. Cyk i bujanko. <clears throat> Po linie. Cyk. Podejrzewam, że tam będzie pewnie e, ktoś majstrował przy tych e, sprzętach. Pewnie będziemy musieli e, się tym zająć. O, dokładnie tak.
Generatory chodzą za niezłą kasę. Ten jest nasz, rozumiesz?
Zbirów mamy, moi drodzy. Troszkę powalczymy sobie z gościami.
To raczej nie jest normalna transakcja.
E, spróbujemy ich po prostu po cichu załatwić, jak się uda. Tego cyk. E...
Odsapnij sobie.
Nie. <laughs> Chciałem to zrobić po cichu, ale się nie udało.
O kurde. Wsparcie przyleciało, moi drodzy. Cyk.
No, będzie słabo.
Muszę się uleczyć, bo zaraz zginę.
No dobra, strzelam!
Dobra, parada. Muszę pamiętać o tej paradzie, że mogę tak robić. Dobra, wszyscy pokonani, tak? Ten, ten jest przywiązany na nici.
No to mamy ich z głowy. Sprawdźmy, co ze sprzedawcą.
To pogadajmy z tym gościem, nie? Co się tutaj stanęło?
Dzięki, Spidey.
Halo, dzień dobry.
Nie ma sprawy. Jeden z pana klientów wciąż czeka na generator. Już wiem, skąd to opóźnienie.
Ta, właśnie. Chciałbym go dostarczyć, ale ci idioci go zmasakrowali.
O.
Jeśli go naprawię, to w kilka tygodni. Mógłbyś przekazać złe wieści?
To lipa.
Jasne. Lepiej przekażę złe wieści Vijayowi.
Okej, no dobra, to wracamy do szkoły.
Powiedz, że masz dobre wieści.
Raczej jakieś wieści. Generator wysiadł.
Czekaj. Okej, mam inny pomysł, tylko wróć tutaj. Coś mi tu przyszło.
Dobra, lecę. Do, y, dobra, gdzie ty jesteś? Tu na dole? Tak, tu chyba na dole jesteś. Ale no wyłaź mi stąd, Miles. Dobra, co masz za pomysł, panie kolego? No, no klikaj. No, trójkąt, cyk.
Skoro generator nie działa, może Biwi ma jakieś zapasowe.
Wiem, że na dachu są jakieś generatory, ale mają zbyt dużą moc jak na mój sprzęt.
Wywaliłoby korki. Chyba że znajdziemy coś o mniejszej mocy.
Hmm.
Powinienem być w stanie wykryć niskie napięcie.
A twoje elektryczne moce wypełniłyby braki.
Teoretycznie. Będzie zabawa.
I to elektryzująca.
Mam znajomego, którego by to rozbawiło.
Dobrze.
Za kogo ty się masz?
Jeszcze wyżej. Tutaj, tak? Przytrzymaj L dwa, żeby coś tam, dobra. Okej, tutaj mamy to. E, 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 okej.
Znalazłem generator, ale jest nieaktywny.
Dobra, i muszę to połączyć, nie? Raz, dwa, trzy.
Widzisz? Powinien się nadać. Możesz go potraktować swoją iskrą?
Jasne, ale... Aha, tak mam to zrobić. L jeden i kwadrat.
Jest odpowiednie napięcie.
Dobra, poszło.
Trzeba jeszcze tylko poprowadzić prąd na dół.
Tak! Wiedziałem, że coś wymyślisz.
Może połączę te przekaźniki mocy.
Dobra, mam połączyć to z tym. Cyk. Dalej. Z tym.
Zdaje się, że prąd przepływa po starym obwodzie.
Teraz gdzie? Gdzieś tutaj na dół chyba, nie? Czyżby tu? Tam dam radę?
Tak!
Dobra, poszło.
Może powinienem pójść na inżynierię elektryczną.
Okej, chyba to wyszło, nie? Czy coś jeszcze? A tu jeszcze chyba niżej coś mamy. Tutaj mamy jeszcze jakieś generatory i tu. I jeszcze tu. Dobra, cyk, poszło.
Bardzo ci dziękuję.
Wszystko? Wszystko. Dobra, mamy to.
O! Może powinieneś się nazwać Wielki Elektropająk?
Może być, dziękuję, miło mi.
Dzięki. Spider-Man mi się podoba.
O! Właśnie dostałem wiadomość. Już idzie. A nie odchodź jeszcze.
Wielka randka, tak?
Wciąż możesz mi się przydać. Schowaj się.
Popatrzmy, jak on to sobie zaplanował, nie? Czy to wszystko wyjdzie, czy nie. Dobra, ale mam się schować. No, wskakuj tu, Spider. Spidermanie. Tam mam. A, trójkątem, dobra, okej. Popatrzmy. Kto to jest za wybranka? Wybranek? Okej, dobra.
V J do mnie pisze. Co? Tablica?
Lukas. <laughs>
O, V J, co ty kombinujesz?
Kurde, ja myślałem, że chodzi o jakąś kobietę, nie? A to, kurde, randka z mężczyzną. Co teraz?
Chwila. To jest to równanie, z którym pomógł mi na naszej pierwszej randce.
Ojeju, jak słodko.
Sesja naukowa. Wspólna nauka?
Psst, Spidermanie, to pierwsza wskazówka.
Słucham.
Obrócisz ją?
No. Dobra, spoko, nie ma problemu. Cyk.
Wow.
O, strzałeczka. Prawie jak podchody.
Okej, chyba mam tę stronę.
Bawiliście się w podchody, moi drodzy, kiedyś? Jakby byliście młodsi, byliście dzieciakami?
Okej, a to co?
Bo ja uwielbiałem się bawić w podchody.
O, na tym filmie po raz pierwszy się pocałowaliśmy. Aparat, balsam do ust i w ogóle. Ale to i tak był najlepszy pocałunek w życiu.
Dobra, jestem tutaj.
Spidermanie, plakat. Możesz go pociągnąć?
Aha, dobra, czyli ja muszę z tej strony plakat. Dobra, mogę go pociągnąć.
O!
Dobra. Kład cztery.
V J musi być na dziedzińcu.
Czas na wielkie odsłonięcie.
Okej, dobra.
Usiądź i przygotuj sobie popcorn.
Coś się na pewno spierdoli. Na bank. Wszystko idzie tak ładnie, ale na pewno coś się musi wydarzyć. Ojoj.
V J? Wiedziałem, że to wszystko twoja sprawka.
Zawsze wiedziałem, że jesteś wyjątkowym chłopakiem. I mam szczęście, że moim. Kocham cię, Lukas. Czy ty... Czy ty...
Czy on chce się mu oświadczyć?
Eee, chodźmy?
Dom?
E, czekaj.
Coś się spierdoliło. Potrzebna pomoc Spidermana.
O nie. Muszę coś na to poradzić.
Użyjmy łańcucha błyskawic.
Okej, homecoming!
Chodźmy na bal?
No dobra, to się udało, moi drodzy.
O, pięknie, no jasne.
Jednakowe cekinowe marynarki?
No raczej.
Ojoj.
Huh, było blisko.
Wszystko się ładnie skończyło. Mamy happy end, moi drodzy. Także miłość nie zna żadnych granic, żadnych płci.
Spidermanie! Zejdź, żebym ci porządnie podziękował!
Także bardzo, bardzo fajnie, że się zeszli, że się wszystko udało. Niech będą szczęśliwi.
Dziękuję, że mi z tym pomogłeś.
O kurde! Wciągnąłeś w to Spidermana?
Siema.
Najlepszy dzień w życiu!
Dla miłości wszystko, chłopaki. Bądźcie szczęśliwi i udanego balu!
Okej. Ukończono, moi drodzy. E, dobrze, na tym pozwolę sobie zakończyć ten odcinek. Będzie trochę krótszy, także mam nadzieję, że targi studenckie Wam się podobały. Moi drodzy, ten odcinek się kończy. Jeżeli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem koniecznie i napisać jakiegoś ciekawego komentarza. Także ja uciekam i do później. Pa, pa.